O.
Hint.
Witam.
Being cold will drain your energy. No, no joke.
No, ja tu z Rudym sobie lecę.
Game. No, no, no way. No po prostu niemożliwe. Jak jest ci zimno, to masz mniej energii.
<laughs> Ej, Rudy, Rudy, <laughs> jak ci jest zimno, w samolocie mu zimno, nie wytrzymam. Chłop tutaj all inclusive sobie leci, normalnie sobie jakiś film ogląda, Neoklace, nie wiem, cokolwiek. I ten, a i marudzi, że mu zimno, a tego, Rudy z God of War'a przy mnie leży, to czy przytula się do mnie.
Widzisz. O, żeż tu.
I ma zakola Rudy.
O, widzę Rudego, bo ja jestem gdzieś indziej.
<laughs>
Widzę Rudego.
Tak? No ktoś tam niby siedzi, ale nie wiem, czy to ty.
Rudy.
Czekaj. No to bierzemy notesik for Rudy. Tam było napisane dokładnie. Dla Rudego to podpierdalam, proste, że tak.
O. No.
Nie ma, chłop tutaj rysował jakieś tutaj Iron Many w ogóle, ty. Uj! Rudy? Przypał jest. Oluś!
No zabierają! Zabierają!
Chyba się rozbijemy, Oluś.
A ty się jeszcze nie rozbiłeś? Ja już się rozbiłem.
No ja właśnie lecę. <laughs>
A. Ja już wstałem.
Ja właśnie lecę. O, właśnie już jebłem o ziemię.
Ja już jestem tutaj sobie.
Tak?
W statku. Głodny jestem.
Witam.
I mam siekierkę. Oczywiście. To sobie zjem.
I zabrał Rudego, ty.
Zabrał Rudego. No.
Jakiś pomarszczony typ.
Dziad jakiś pomarszczony w ogóle. O.
No. I się...
Dzień dobry.
A ten już coś tam wpieprza, nie wytrzymam.
No jasne, że tak.
<clears throat> Dobrze.
Mam soda.
Hej, cześć, witajcie.
Soda.
Z tej strony LOKI i Oluś.
Bu.
Witamy was w The Forest.
Tak.
Tak, witamy widzowie.
Cześć. Już tu se zjeść.
Nowa seryjka, co nie, tylko nie mówię specjalnie i w tytule też pewnie nie będziecie mieli, zagrajmy wy, ponieważ sam nie wiem, czy my tą tak pełnoprawnie grę fabularnie skończymy, bo fabuła nie gra w tej grze głównych skrzypiec, więc nie wiem, czy też będzie nam się chciało fabułę ukończać, ale tak postanowiliśmy sobie zrobić.
O. Bu. No.
Zachęciłem Olusia, żebyśmy pograli sobie w The Foresta. Widzowie, bo my już kiedyś graliśmy sobie w tą grę, ja troszeczkę przegrałem sporo godzin, to czy może nie jakoś mega sporo, ale trochę sobie przegrałem w The Foresta, z Olusiem troszeczkę mniej, a teraz mam nadzieję, że przegramy z Olusiem trochę więcej.
Mm.
O. Nagle się zrobił dzień.
Którym się skakało, ty? Którym się...
Trójkątem się skakało.
O nie!
Tak, to jest...
<laughs> Najgorzej.
Super. Co ty chcesz?
No dobrze, widzowie. No generalnie rozbiliśmy się samolotem i jest dupaka i musimy przeżyć.
No, mamy sarenkę tam.
Taki jest cel tej gry.
Tak.
Dokładnie, bo
I możesz znaleźć syna jak chcesz, ale nie musisz. Ej, tu było jakieś takie, że maksymalnie możesz unieść tyle i tyle, czy nie?
normalnie
Bo już nie pamiętam.
tak ogólnych przedmiotów nie masz tam, że możesz na przykład batoników czy innych pierdół maksymalnie na przykład określoną ilość, ale także na przykład przeciążenie to nie.
Dobra.
Dobrze. Rozwalaj, Oluś, też laptopy.
Bo mi się przypomina Wiedźmin 3 i po prostu jak muszę co jakiś czas czyścić ekwipunek, bo...
No. No na konsoli niestety to jest ten ból, nie możemy sobie modów wgrać, cholera. Ale dobrze.
Co ty byś chciał? Zastąpić chciałbyś co, kanibali Tomkiem?
Ale nie mówię o The Forestie, mówię o Wiedźminie. No, jak się, Oluś, czujesz? Jak ci się wakacje podobają nowe w Delesie?
Super, super, słoneczko świeci, samolot się rozbił, dzikie zwierzęta są, także fajnie, fajnie.
No, dokładnie, widzowie.
Jak na razie nie jest źle, mogło być gorzej.
No.
Znaczy będzie gorzej, ale nie uprzedzajmy faktów.
Dokładnie. Jeśli seryjka wam się podoba i też się spodoba i ogólnie jeśli cieszycie się na seryjkę, to możecie zostawić łapkę w górę, co nie.
Tak, to i dajcie komentarz, dawajcie więcej i wtedy zrobimy więcej.
Wtedy nagrywać więcej będziemy.
Sarenka! <clears throat>
Grzyba zjadłem. To dobrze, tutaj mamy nasze pierdoły, widzowie, naszą książeczkę, w której możemy budować najróżniejsze rzeczy.
Czekaj, no.
I pierwsze, co ja bym sobie wybudował, to znacznik, żebyśmy pamiętali, gdzie jest samolot.
Dobra, ubiłem.
Dobrze.
Ubiłem ptaka. Jestem z siebie dumny.
Samolot będzie pod... Jaki chcesz, Oluś, kolorek na samolot?
Niech będzie niebieski, o sarenka. W drzewie.
Dobrze. To będzie niebieski. Bo jak będziemy wczytywać, widzowie, grę, to nam będą się tutaj te wszystkie...
Nadało się... Udało się, kurde.
Jezu, ale czemu mi tak FPS-y spadają? Halo?
Nie wiem. Może hostujesz czy coś? Ale
A tobie spadają FPS-y, czy nie?
właśnie nie bardzo.
Dobrze, musimy eksplorować, widzowie, i musimy się zorientować, gdzie jesteśmy, bo ja i zobaczyć, ile ja z tej gry pamiętam, żeby jakoś się rozeznać w terenie, nie? Jak graliśmy pierwszy raz, to wybudowaliśmy, to znaczy, no, wybudowaliśmy domek na odwrót. O.
Moim zdaniem był wspaniały.
Dobra, Oluś, ja ci polecam wziąć dwa patyki do craftingu, wtedy sobie wykraftujesz dzidę.
Proszę cię. O, to idę sobie craftować
<clears throat> I dzida jak zrzucasz, to ma olbrzymie obrażenia, tylko że no fajnie. Ja próbuję tutaj zabić Bambiemu mamę.
Spoko.
Trafiłem? Nie trafiłem.
Dzida.
Trafiłem!
Woo!
No i mamy, widzowie, jedzenie.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Jezu, ale takie mam dziwne spadki FPS-ów, że to jest aż dziwne.
Gdzie ty polazłeś? A, widzę. Okej.
<laughs> Co nie? Dobrze. I widzowie, mamy z Bambiego mięso i skórę, która też służy za pancerz. Nie wiem, wszyscy, którzy będą oglądać ten film, już i tak pewnie wszystko wiedzą.
Nie. O! Trafiłem! LOL!
Wszystko wiedzą o The Forestie i ja pewnie mniej wiem od nich, a ten tutaj kuca dobrze, elegancko.
Dobra.
Oluś sobie skuruje i można sobie wziąć głowę.
Zebrany. Poczekaj.
Pa, mam Bambiego na rękach.
Dzida. Wow.
Dzida jest najpotężniejszym orężem.
Głodny jestem i chce mi się pić.
Najpotężniejszym orężem. O kurde, co ja zrobiłem. Jaki jest w tej grze?
Coś ty zrobił, Boże.
Jeśli rzucasz oczywiście, bo jak nie rzucasz, to jest 2 na 10.
Czekaj. O.
Bambi! Dobra, jesteśmy, Oluś, od dupy strony, wiesz?
O, prosto w tyłek.
Od dupy strony wyspy, od dupy strony, od której nie chcielibyśmy być, więc... A, ja już nie mogę podnieść mięsa?
Aha, to się wracamy.
A i to weź, Oluś, podnieś mięso. Bo ja nie mogę podnieść mięsa, już mam full.
Ja też nie mogę już mięsa podnieść.
O nie, najgorzej, dobra, no to trudno.
Najgorzej.
Okej, Oluś, musimy iść chyba tędy, bo żeby jakkolwiek do jakichś ciekawszych miejsc na wyspie dojść.
Dobrze.
No i co? Poeksplorujemy, zobaczymy, gdzie jesteśmy i trzeba znaleźć, o, miejsce na domek. I mamy pierwszego tutaj osadnika. Jak się bawisz?
Boże, nie biegnij, bo mi już się znowu chce pić i jeść.
A tutaj mamy pierwszego kolegę, patrz, hello! Hello, przyjacielu, hello!
Hello! Hello, hello!
Jak się bawisz? No, kolega nas nie lubi, no to czy nie lubi nas? No, nie chce się z nami bawić, ucieka od nas, więc my też od niego ucieknijmy i mamy tutaj ich wioskę.
B, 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 B. O!
Tutaj naszych gołodupców. O kurde, to jest główna wioska. Ej, wiesz co, Oluś, skoro jesteśmy tutaj na samym początku, to w spoko jesteśmy miejscu, bo w ich głównej bazie kanibali, bo tak się tutaj nazywają nasi przyjaciele. Odejdź, cholero! No gdzie biegasz mi pomiędzy nogami?
Ty!
Nie atakuj go przynajmniej.
Proszę się mnie...
O kurde, dobra.
Proszę się ode mnie!
Ała, dziubnąłeś mnie lekko.
Przepraszam.
Dobra, wiesz co, bo on nas atakuje, bo... O kuźwa.
A! Dzidę wyrzuciłem.
No kurde!
Śmieję się jeszcze.
No właśnie, tylko że on mi...
Nie wiem, gdzie jest dzida? Mam dzidę. Dobra, mam dzidę.
Ała, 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 dobra, bo my polegniemy na pierwszym tym. Na pierwszym kanibalu, którego spotkamy, bo dziadu już nas bije, no.
Try me, bitch.
No kurde, no! <laughs> Weź go traf.
O, dziabnąłem!
No, tylko że ty nie zadajesz obrażeń jak... O, dobra, teraz już. Bo ja rzuciłem w niego dzidą, bo jak dziubiesz dzidą, to nie zadajesz obrażeń.
Dobra, ale odwróciłem jego uwagę, nie?
Spoko.
Nie ma za co.
Zgubiłem dzidę. Nieważne. No to skoro jesteśmy tu na samym początku i tu zbytnio nie będzie jeszcze zbyt dużo kanibali, bo jesteśmy, widzowie, na samym początku gry, to możemy to jesteśmy w fajnej pozycji, żeby sobie tutaj pozbierać rzeczy i wziąć jedną z bardziej przydatnych rzeczy, jakie tutaj są.
What the fuck?
Oluś, mówiłeś coś o spragnieniu, tutaj masz dużo sody.
O.
Łap piłkę.
Co? A, bo ty <laughs> chłopco piłką chce.
Piłka to.
Aleś, chodź się pobawimy piłkami. Gdzie jest piłka? Tutaj jest piłka.
No, ho, ho.
O, w ogóle patrzcie. Kanibale są artystami, dokładnie tak. Co tu jest? A, żeby ten. Dobra, to ja w sumie też zaznaczę nam... O! I tutaj jest jaskinia, do której za chwilę, widzowie, pójdziemy. Po jedną rzecz. Dobra, wioska kanibali główna będzie czerwonym zaznaczona jak coś. Tu się kolejny śmieć się ten śmieje.
Kolejny!
No i co? Co? Śmieciu.
No, beka.
Ty, bo kolejni przyszli. Dobra, tutaj są liny. Oluś, zbieraj wszystko i za chwilę wejdziemy do jaskini, okej?
Nie trafiłem w niego. Idę po dzidę. Po dzidę idę.
Generalnie to nie jest zbyt dobry pomysł, żebyśmy się z nimi napieprzali na samym początku, bo oni za chwilę, jak tak szybko zaczną nas nienawidzić, to będzie naprawdę słabo.
O, dostał. A nie mam czym się bronić.
Tylko że oni już nas nienawidzą. Uciekaj, Oluś! Bo on cię patykiem próbuje.
Nie mam czym się bronić, nie mam dzidy. Pomocy.
Wiesz co? Powinniśmy ich spalić. Weź pójdź po tamtego, co wcześniej był.
No.
Tego, co pierwszego zabiliśmy.
Dobra, tylko gdzie moja dzida?
No to sobie wykraftujesz za chwilę nową, to dwa patyki i tyle, więc jakby...
Idę po typa.
Dobrze, a ja spróbuję...
Bo już się, czy mi się wydaje, czy się ściemnia?
No to za chwileczkę, tylko byśmy sobie ich spalili, żeby oni tutaj nie przyszli, ok? Tylko to jest ich główna baza.
Tylko gdzie on jest?
Dobra. Wykraftowałem, widzowie, ognicho.
Mam flary. Uhuhu.
Więc kraftujemy ognicho, widzowie. Przydałoby się też umyć w sumie, ale no nieważne.
Nie.
No też tam gdzieś zebrałem. I palimy typa i z nich będą kości, a z kości, widzowie, będziemy mogli sobie też pancerz zrobić.
Gdzie on jest? Ej, ja go nie widzę, gdzie on jest? What the fuck?
Weź go tam, no przy tym pierwszym namiocie, co był.
Przyszli.
Pozbierał to, to, to. Ja bym szmaty przede wszystkim pozbierał.
Nie ma go gdzieś, zgubiłem go. Nie wiem.
No gdzie my go zabiliśmy? No kurde, Oluś.
No nie wiem.
Już go zgubiłeś?
Daj żyć.
Nie wiem, ja tu zbieram jeszcze... O, tu jest paliwo w ogóle, to ja sobie wezmę. Ja tu po...
O, lina! Ciekawe, do czego służyła.
Nie spodziewałem się, Oluś, że w pierwszym odcinku już sobie będziemy w głównej bazie kanibali, bo jakby, no... Rzadko spotykane zjawisko. Się chyba...
Paliłeś już go? Czy nie?
No tego jednego tak, więc już tam pewnie kości powinny z niego wypaść, wiesz? I poza tym, że jak popatrzyłem sobie, że tam generalnie Sons of the Forest jakby zaczyna być bardziej popularne, zacząłem coś tam sobie oglądać. Tu mamy ubranko, to jakby zachciało mi się...
Gasu. Miałeś ochotę.
O, no i zjadłem, tak, miałem ochotę na pogranie sobie. Dobra, chodź, Oluś, zebrałeś tam tego typa, co kości mu?
No nie, bo nie wiem, gdzie on jest.
Ale kości czy zebrałeś?
A.
Z tamtego, co spaliłem. To wziąłeś kości, czy nie wziąłeś? Bo już się ściemnia, to byśmy weszli do tej, tylko kurde, jest tak ciemno, a właśnie, pod którym była zapalniczka? O, okej, dobra.
Prawy krzyżak.
Czy to są, jakie to są? Ja nie widzę, jakie to są jagody. Ale chyba dobre są, bo zjadłem i mi się nic nie stało, to ja bym sobie zjadł. Zebrałeś, zebrałeś. O, giekon.
Giekon?
Kurde, no. Bo ja nie mam dzidy, no. Kurde, nie chcę tego.
Też nie mam.
O, leki. No nie wytrzymam, no. Jeszcze raz. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie! Spłoszyłeś mi ptaka. I dziadu przyszedł.
No ale, bo tu jest...
Dobra, chodź, chodź Oluś do jaskini, co?
Ała! Ała!
Chodź Oluś do jaskini.
Ja zaraz umrę, bo tu jest kolejny!
To do jaskini chodź, Boże.
No ale... No i
Burza! No nie! <laughs> Odsunąć się. No Oluś, do jaskini miało być. Oni też nie są jacyś trudni do zabicia, bo to są pierwsze te. Tylko kurde deszcz pada.
No to jakbyś mógł.
No dobrze, poczekaj, bo tu drugi chodzi. Uniki skubany robi. Kurde, nie! O, ja chyba ja też umieram.
Był jakiś skrót, żeby wziąć leki, czy nie?
Chyba nie. Chyba że dało się jakoś przypisać, ale nie wiem. Ja sobie wezmę leki. O kurde! Won mnie stąd. Jak skaczą skubańcy, no halo widzowie, żeby nie było, my gramy na normalu. Ała, więc to nie powinno być jakieś w cholerę trudne. Uciekaj mnie stąd. Dobra. Panowie i panie, skończyło się. Robię sobie pochodnie i się kończy Dzień Dziecka.
Bo już coraz bliżej.
Dobrze, biegnę. Biegnę, biegnę i do jaskini od razu, tutaj gdzie jest zaznaczony marker.
Na różowo, tak?
Kurde, nie bij mnie, ciemnoto.
Pomóż, bo już blisko jest. Dobra.
Ała, ała, ja teraz umieram.
Uciekam.
Do jaskini chodź, Oluś. Szybko, bo nas nie lubią już, cholera. I się spuszczaj.
That's what she said.
Kurde, bo już... My chyba nie jesteśmy stworzeni do tej gry, cholera.
Nie jesteśmy.
Ale dobrze, tutaj widzowie w tej jaskini, w której przy wiosce kanibali, jest bardzo przydatna rzecz. Ogólnie najlepiej to mieć właśnie na samym początku, czyli mapa całej wyspy. Tylko trzeba ją odkryć, ale będziemy sobie odkrywać ten i jest pod L1.
O.
I tu są leki jeszcze, Jezu, jak cudownie.
O.
I kompas, tylko no spoko. No, kompas też może się przydać, jakiś rysuneczek. Ja bym se wziął leki.
O, monety.
I tutaj chyba też latarka była? Tylko że ona była gdzieś tutaj?
Na pewno trochę alkoholu było. A nie, był tego, był spray. Był sprayoch.
Mhm. Spray.
Możemy sobie też, widzowie, wytworzyć mołotowy z alkoholu, więc ja bym to zrobił, skoro tutaj trochę alkoholu leży. No to fajna zabawa. Już sobie prawie umarliśmy na samym początku gry, nie?
Tak ze, nie wiem, tak ze 3 mołotowy?
No nie wiem. Ja sobie tutaj tyle, ile butelek było, to sobie wytworzyłem, żeby sobie też popodnosić. Więc nie wiem, czy my chcemy schodzić do tego, do jaskini.
No.
Ale jest noc.
Nie chcemy, ja nie chcę.
<laughs> Ale jest noc, więc w sumie nie mamy zbytnio co porobić. Bo tutaj jakby mamy, mapa się dzieli na odkrywanie jaskini i mapy, nie? Więc dobra, ale nie, no moglibyśmy wyjść, tylko tam te skubańce są, co jakimś cudem już po prostu tak bardzo nas nienawidzą i tak naprawdę nas zabiły. Więc ja sobie założę armor z Bambiego. Czy jak to się robiło? Czekaj. A nie, to trzeba było skombinować jakoś. A to z tego nie było shielda? A nie, bo z jelonka nie było shielda, Oluś.
Nie.
Nie, nie, lina, lina. Ale dobra, mam przynajmniej kanister na wodę, w sensie nie kanister ten. No to gówno, co się można z tego pić. Mogę stąd nabrać wody? Bo tu niby jest chyba woda.
Nie.
No była, była. Chyba nie mogę.
Ja się plus.
Chyba nie mogę. <laughs> A ten sobie płynie. A jaki w ogóle ty, Oluś, przystojny jesteś.
A, dziękuję, dziękuję.
Pokaż się. Ale jesteś kurde piękny.
Często to słyszę wzajemnie.
Dobra, wychodzimy stąd. Na razie nie eksplorujemy, byśmy sobie znaleźli najpierw może miejsce na domek jakieś, co? Ja bym sobie zjadł batonika.
No.
Tylko gdzie są te batoniki cholerne? O. Dobrze, bo troszeczkę już stamina spadła, jedzonko też spadło, więc można sobie troszeczkę uzupełnić, żeby mieć jak uciekać przed kanibalami.
Tak.
Bo, Jezu, co ci się stało z mikrofonem, Oluś, halo?
Już, już, już. Dzień dobry.
Już?
Witam z powrotem.
Dzień dobry? Dzień dobry? Okej. Jest oczywiście nocka. Dobra, z racji tego, że ja kompletnie nie pamiętam, gdzie co jest i myślałem, że będę pamiętał, to idziemy gdzieś tam. <laughs> Czy jak już będę wiedział, gdzie jest wioska kanibali, to że będę mógł się rozeznać w terenie, ale no nie specjalnie. Gdzie się, Oluś, chciałbyś zbudować, powiedz?
Gdzieś przy wodzie znowu.
Gdzieś przy wodzie chciałbyś?
Było wcześniej.
Z jakimś ładnym widoczkiem na wodę.
Czy tam jest śnieg?
Śnieg, no jest. Przy górze śnieżna kraina tak zwana jest. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj, gdzie jest dużo kamyczków, a my nie wiem, czy możemy się tu osiedlić, Oluś, jak myślisz?
Jesteśmy tu, tu, jesteśmy tu.
Tu jest w sumie jeziorko, tylko jeśli chcielibyśmy się osiedlić, to bardziej tutaj, a nie po drugiej stronie, bo po drugiej stronie jest duży spawn kanibali chyba. Tylko gdzie byśmy się chcieli? Myślisz, że tam, naprzeciwko nas, przy tej górce?
No może.
Myślisz, że to spoko będzie ten, tylko trzeba by było chyba przepłynąć, chociaż tutaj chyba będzie przejście. Dałoby radę chyba po kamyczkach się przetransportować. <clears throat> Jak ci się, Oluś, podobają wakacje? Tu nie ma kamyków, trzeba przepłynąć.
Wspaniałe są. Super.
A nie, nie trzeba przepłynąć, bo jest wystarczająco płytko. Zajebiście. No zajebiste wakacje, nie? Co z tego, że mieliśmy jechać na Bahamy, a się rozbiliśmy na jakiejś przypadkowej wyspie.
Wspaniale.
O, możesz się wysmarować błotem dla... To jest ten, taka wiesz, maseczka z błota. Proszę bardzo.
Delicious.
Masz tu błoto? O tu? A, to ja ci zabrałem. No dobra, to ja sobie zrobiłem maseczkę z błota, wybacz. No tutaj byśmy sobie po prostu zrobili jakiś taki pierwszy prowizoryczny pierdololo, tylko już zapomniałem pod którym... O, była książka. Tutaj była książka. Czemu mi zamknęło książkę? Nie chciałem, żeby mi zamykało książkę, Oluś. Dobra, i byśmy sobie zrobili to. I postawili gdzieś na przykład tutaj tytuł Aloes jest. I możesz, Oluś, wybudować. Znaczy wybudować. Musisz iść ściąć drzewo, a ja w międzyczasie mogę nam zrobić kolację. Okej, to ja nam zrobię sobie w międzyczasie kolację.
Dobra, jeszcze muszę tak kłody jakieś tam drzewo ściąć.
O kurde, nie to. No to sobie zetnij drzewo. To ja nam robię, Oluś, jakże piękną kolację.
Uwaga, leci!
Leci drzewo! I Oluś ściął pierwsze drzewo, widzowie.
Dobrze. Tak, pierwsze drzewo ściąć.
Zapoczątkowałeś masę budownictwa, to dwa się maksymalnie bierze, daj. Ja ci pomogę. Dwa się... To w ogóle koksami jesteśmy, że my dwa bale drewna nosimy ze sobą.
No jasne, że tak.
Więc możesz zjeść, ja sobie też zrobię. Co nie? Przy wodzie też się przyda to, bo będziemy mieć łatwo łatwo wodę. Trochę zatrutą, w sensie zatrutą, która ma pijawki w sobie, ale to zawsze woda, nie?
No jasne.
To zawsze woda, widzowie.
Znaczy zawsze potem można zrobić jakiś filtr, nie? Czy coś tam, co było.
To czy trzeba było...
Było tak.
Nie, nie było filtra, trzeba było przegotować wodę w garnku, a my nie znaleźliśmy garnka na razie. Tydzień się już robi. Biegało coś tutaj. Jeszcze jedna kłoda.
To już niosę.
Ja sobie zjem.
Aha.
Find Rudy. Mamy w ogóle zadanie główne, żeby znaleźć Rudego, ale...
Objective find Rudy Kop, panie!
W ogóle.
Panie, po co to komu?
No.
Rudy nam jest niepotrzebny, najpierw dbamy o siebie. Najpierw w hierarchii dbania o siebie jest Oluś, potem jest Rudy.
No.
To najpierw trzeba, widzowie, dbać o Olusia, to jest taki wymóg po prostu.
No.
No i tu jest nasz, widzowie, pierwszy domek, gdzie możemy się przespać, ale nie wiem, czy jest sens, bo jest już dzień. Więc jakby tutaj tak to wygląda.
No.
I co? Tutaj możemy, widzowie drodzy, zakończyć pierwszy odcineczek, bo się co, rozbiliśmy się na wyspie, dostaliśmy pierwszy wpierdziel od kanibali i nas prawie zjedli, prawie tam sobie zdechliśmy, o tam, co nie.
Mhm.
No. I tyle po prostu, więc w kolejnym odcinku będziemy robić jakieś pierdoły, jakiś pierwszy faktyczny domek możemy stworzyć, bo to jakaś abominacja, więc no. Oluś coś tam grzebie sobie w ekwipunku, słyszę, jak patyki się tego maca tam patyka, co nie? I co? Tutaj kończymy, więc bardzo wam dziękujemy za oglądanie tego pierwszego odcinka z The Foresta. Komentujcie, subujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. No i cześć.
Pa, pa.